Na początek jadę do nowego, to znaczy istniejącego już od dłuższego czasu ronda u zbiegu ulic Miarki Wyzwolenia przy dworcu kolejowym. Będę jechał w kierunku w lewo według tego oznakowania, czyli tak naprawdę trzecim zjazdem, trzecim, bo oczywiście drugi zjazd to jest zjazd na dworzec autobusowy, zjazd, który jest niedostępny dla innych pojazdów aniżeli autobusy. Pierwszy jest w prawo, drugi jest właśnie tutaj w kierunku dworca, no i trzeci w kierunku Rety. I tutaj mieliśmy przed kilkunastoma miesiącami remont wiaduktu. Jak widzimy, piękny wiadukt. Powstała dwujezdniowa pod nim droga prowadząca do kolejnego ronda. Rondo u zbiegu ulic Wyzwolenia oraz ulicy Rybnickiej. Przejeżdżam przez rondo na wprost. O ile się orientuję, chyba nie miałem jeszcze okazji tutaj tego miejsca Wam pokazywać. Tak więc w końcu, można powiedzieć, nadarzyła się okazja, żeby to miejsce nagrać i cieszę się z tego, że mogłem to zrobić. Przepraszam tylko, że kamerą o tak niskiej jakości. Natomiast no niestety, no tylko takim sprzętem w tym momencie dysponowałem i również takim słabym sprzętem mogę pokazać Wam kolejne nowe rondo, skrzyżowanie ulic Podleskiej oraz Musioła. Tutaj również powstało rondo, rondo trzywlotowe, ulica Musioła po prawej. Ja kontynuuję jazdę ulicą Podleską w kierunku rynku i to również jest nowe rondo, nowe. To znaczy nowe, czyli od czasu, kiedy byłem ostatni raz w Mikołowie, czyli gdzieś mniej więcej od roku.